Widać, że będą tutaj parli jak najszybciej po zdobyciu tego pierwszego gola. Nieco wycofana ekipa Żerników. Nieco wycofana ekipa Żerników. Teraz ma szansę ze stałego fragmentu gry. Jest uderzenie! Ależ to uderzył! Zawodnik Żerników za moment.
Dobrej strony. No na pewno trzeba zwrócić uwagę na to, że Żerniki to ekipa bardzo młoda, ekipa tak naprawdę w większości. I teraz jaka decyzja sędziego na oddanie strzału, na pokonanie swojego bramkarza, może to robić do woli przez te 10 sekund.
No i tak, Cichy czy Olejnik?
Ruszył.
Cichy tutaj napędzony. Będzie mijał. Uderzenie, ale niecelne. No dobrze popracował tutaj też Aleksander Olejnik. Dobrze skrócił kąt. W odpowiednim momencie wybiegł z bramki, przez co uniemożliwił Cichemu.
Mniej szarpanej gry, a więcej tej jakości piłkarskiej z obu stron. Teraz strata Cichy.
No teraz tutaj duży błąd. Jest gol i mamy wyrównanie.
Fantastyczne dogranie. Damian Szaciło, najlepszy strzelec AKS Bzowej defensorów, no już przy piłce Bzowa.
No tak, Żerniki na pewno będą czekać na ten moment błędu ze strony gospodarzy.
Ale fantastyczne!
Ależ tutaj się zabawili. No i Dariusz Kupijaj z numerem 5 strzelcą bramki.
Out dla AKS Bzowej.
Powoli.
Świetne zagranie!
Oleż gol! No fenomenalne uderzenie. Damian Szaciło udowadnia ten... No i nie ma przypadku, że to akurat on strzelił taką bramkę, no bo 16 goli w tym sezonie już, więc jest to piłkarz, który się wyróżnia na tle całych rozgrywek, ale ta szansa!
Teraz jeszcze raz do niego zagranie i mamy hat-trick Damian Szaciło.
No fenomenalne zachowanie.
Młodszych kolegów z FC Żernik.
Dobrze, dobrze powiedziałeś, bo Aleksander Olejnik rzeczywiście zrobił wszystko, co trzeba w tej sytuacji. To po prostu genialne zachowanie Szaciły. O, będzie na złapanie kontaktu. Co prawda to będzie tylko 4-2, jeśli się uda, ale jednak...
Tak, i Patryk Skuza ustawił piłkę, już ruszył. Naprzeciwko niego Paweł Dymitr Skuza! I mamy bramkę na 2-4. Wciąż prowadzi AKS Bzowa.
Ale wszystko pod kontrolą miał Paweł Dymitr, który łapie piłkę w obie ręce.
Teraz Szaciło Jakub Cichy! I fantastycznie.
Ależ broni Aleksander Olejnik. No, w ostatniej chwili zareagował golkiper, to
Bo ten czas działa na ich korzyść, chociaż nawet gdyby... Teraz Szaciło! I mamy czwartą bramkę Damiana Szaciło. 5-2 dla AKS Bzowa.